Hej siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Rocket League'a. W poprzednim odcinku obiecałem, że otworzę skrzynkę, także zrobimy to od razu. Dobra, także otworzymy skrzyneczkę. Którą otworzymy skrzyneczkę? Nie, nie nitro, tylko może czekajcie, czekajcie, może... Może to, o. Dobra, otwieramy skrzyneczkę, zupełny odlot. Uwaga, co nam wypadnie? Ja obietnicę dotrzymuję. Kurna, czerwone było. Ajajaj, dobra. Czyli wypadło nic. <laughs> A także dzisiaj będziemy grali albo Dropshota, albo Rumbla, tak jak w poprzednim odcinku. Także widzimy się, jak coś nam znajdzie. No i dobra, moi mili, coś nam znalazło. Także zaczynamy odcineczek. Dobra, dawać, brać to, chłopaki. Dobra, mamy to albo nie mamy tego, bo cholera mnie wybiło z rytmu. O, z buta mi wjechał na rejon. Ej, weź go. Weź, zabierz to, no, halo. Ej, dupa. Nie miałem boosta. Cholera jasna. No nic, no tak to bywa, no. No, bierzcie to, bierzcie to. Pęc. Patrz! Siedzi! Oh yeah! Tak to ładnie podkręciłem, że gościu nie umiał obronić. <laughs> No, tak to się podkręca. Lecimy, lecimy, dawaj, dawaj, dawaj. Pum. O nie, czekajcie, czekajcie, nie! Dobra. Puuu! O, ktoś zamroził ją. Tylko na pewno nie ja. No, pamiętajcie, jeżeli odcinek wam się podoba, zostawcie łapeczkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem oraz wbijajcie na social media, które są podane w opisie. Także Instagrama, bo na Instagramie staram się być najaktyw- najaktywniejszy. Także serdecznie polecam. <clears throat> Dobra, lecimy, jedziesz, jedziesz, dawaj.
Weźmiemy boosta, czy nie, nie ma. O, mam boosta, dobra. Oj, kolce mam, fajnie. Tylko je dobrze cholera spożytkować i... No, co ty robisz? Super. Zarąbiście. Gościu, co ty żeś odpierdzielił, no. Miałem kolce. Oj Boże, Boże, Boże. No i widzicie, tak to, taka to jest gra w Rocketa. Z randomami. W mordę, no. Chciałem ją złapać, ale nie, nie pykło. Nie mam pytań, naprawdę, nie mam pytań. Dlaczego mnie losuje na takich kurde nubów w moim teamie, no? Oj Boże, Boże. Co jest już do niewygrania, no. Nie, no przecież to nie ma sensu. Dobrze. Weźcie ją, no. Z buta, do widzenia panu. Dobra, boosta dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go. Nie zamrażajcie tej piłki, tylko oddaj mi ją. Aha. Okej. Jezu, dobrze, że to nie wpadło. No ty ciulu niebieski. <laughs> Jezus Maria. Serio? Jezus, dlaczego ja mam takich nieogarów w teamie, no? No nic, no. O, musimy się poddać, bo nie ma to sensu. Grać z takimi nobami. No nic, no. To lecimy, moi mili, teraz polecimy na dropshota. Albo nie, polecimy, wiecie na co? Polecimy na kosza. O. Odm- odmienne będzie. Także widzimy się, jak znajdzie na mecz w koszu. No i dobra, moi mili, wczytało nam kolejny meczyk. Tym razem kosza. Gramy.
Bo Rumble, Rumble widzieliście, kurde, że nie był, że nie był dla nas łaskawy. To może chociaż w koszu będzie lepiej. Lepiej nam pójdzie. Dobra, dawaj, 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 dawaj. O nie. Co ty robisz? Co, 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 dobra, dobra, dobra. Ogarnął sytuację. Lecisz, lecisz, mordo. O fuck. Dlaczego ta piłka się tak dziwnie odbija? W koszu się mocniej powinna odbijać. No, dawaj, dawaj. Kurczę. O. Patrz! Siedzi! Siedzi! No nie siedzi. Kurczę, minimalnie zabrakło. No centymetrów, no centymetrów. Dobra, to już musi siedzieć. No. Yeah. No i o to chodzi w tym trybie, o to chodzi. <clears throat> No, albo nie o to chodzi. <laughs> Kurde. Raz obroniłem, ale drugi raz to już się nie dało. Kurczę. Gościu po jakiemuś napisał, ale ja tego nie rozumiem. Bo ja from Polish. <laughs> Dawaj, weź go, no weź, weź tą piłkę, halo. No, come on. No nie, no przecież to są jakieś jaja. Weź wypad, gościu. Dude, please. <laughs> No co, o co mu chodzi, ty? O co ci gościu łazi, ty? Może dlatego, że ja go trochę... Trochę go uderzam. Dobra, siedzi. Tak ma być. Ale ja muszę zmienić w ogóle, że nie Twitch, tylko YouTube, bo teraz, teraz powróciliśmy na YouTube'a. Teraz live'y są na YouTubie. No ale mnie dupnął, no. Weźcie ją, zabierzcie mu.
Dobra. Dawaj. No boosta nie mam. O, już mam. Dobra. No, weź ją. Dobra. <laughs> Hahaha. X D. No nie tak to miało pyknąć. O, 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 może i tak. Co ty, gościu, odwalasz, się pytam, halo. No żeż ty w mordę. Ale oni się biją. Kurczę. No dawaj. <laughs> Aha. Dobra, siedzi, dwa dwa. Niedobrze, niedobrze. Dobra, jest trzy dwa, nice. No podaj, podaj, podaj gościu, podaj. Ale mnie dupnął. Siedzi. Albo nie siedzi. Dobra, dawaj, dawaj gościu. Nie, nie, nie pomarańczowy, tylko niebieski. Pa. Jo! Ale ją wsadził. Ale mu podałem. Nice. No dawaj, dawaj. Gościu, widzę, ogarnia. Dobra. Ajajaj, nie było go tam. Ojojojojojoj. Nie mam boosta. Chociaż nie no, chociaż trochę mam. Kurczę.
Oh no. Dobra, siedzi. Niech mają co tą, tą trzecią bramkę. Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj. Dobrze, będzie chyba wygrana. Dobra, jest G G. Jest G G. Kurde, z tym pop filtrem cholernym. O Jezus, dobra. Jest level wyżej. No dobra, moi mili, także wychodzimy do głównego menu. Także dobra, moi mili, to by było na, na, na dzisiaj tyle. Także mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, dajcie znać w komentarzu pod filmem oraz wbijajcie na social media, które są podane w opisie. A najbardziej na Instagrama. Dajcie followa, bo tam staram się być najaktywniejszy. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie. Jeśli podoba Ci się, co robię, zostaw subskrypcję oraz dzwoneczek, by nic Ciebie nie ominęło.